Jakaś.
Ładnie, ładnie.
Witam Was. Z tej strony Kubik, czyli Marcin. Jesteśmy nad jeziorem Głęboczek przy wsi Ownice. Będziemy łowić metodą gruntową i zobaczymy, co, co się złowi. Jest ze mną łowca Przemek.
Cześć.
No tutaj jego miejscówka. Będzie łowił na jednego grunta, na jedną wędkę, wędkę gruntową, ja na feedera i zwykłą gruntówkę. No i zobaczymy, na razie się rozstawiamy. Dzisiaj łowimy na zanętę Sztir Karp, duża paczka dwa i pół kilo. Nie będziemy jednak wrzucać całej zanęty, wrzucimy pół. Drugie pół będzie na inny raz. Zanętę zwilżamy wodą. Yy, będzie widać wodą yy, z przygotowanej konopi. Widać, nie widać, tylko ma zapach konopi taki ostry. Wlewamy, mieszamy. Jeszcze trochę ciepła ta woda jest. Chyba trzeba będzie, bo trochę więcej, półtora kilo gdzieś wrzuciłem zanęty. Także trzeba będzie więcej wody dać. To mam tu jeszcze takiej. Do zanęty dodam również konopie, pinkę, kastersy.
Co jeszcze? No, kukurydzę, troszkę pszenicy. Dzisiaj zanęta na bogato będzie. Eee, wlewamy. Zanęta nabiera koloru ciemniejszego, ale i tak jest jaśniejsza niż zanęta, na którą łowiłem mm, na ostatnim filmiku. Tamta była na płoć tej samej firmy. Dzisiaj łowimy na karpie, nastawiamy się na grubą rybę. Dobra. Niestety nie mam sita. Muszę zainwestować. Eee, dobra. Ale się ubrudziłem. Farbuję ręce jak trzeba. Konopia. Tym razem chyba wyszła dobrze. Rzucamy. Dwie garście. Mieszamy. Weź o, otwórz te ka kastersy i, i wrzucisz mi.
Dużo?
No całą pakę. Wrzucaj tam. Przecież to się wymiesza. Dobra. Kastersy również idą. Teraz yy, kukurydza otwarta idzie również. Dobra. Trochę pszenicy. To jest świeża?
Tak.
Starczy. Znowu mieszamy. I co tu jeszcze miałem?
Pinka.
A, pinkę, no. Też rzucamy trochę. Oj, powypadały. Zwróciłem im wolność. Dobra. No i mieszamy. I co? Będziemy się rozkładać. Zanęta nabierze mocy, a my przez ten czas rozłożymy wędki.
Dzisiaj mam nową wędkę. Znaczy nie nową, bo pamiętam jeszcze czasy komunistyczne, ale wam jej nie pokazawa-, pokazywałem. Zestaw jest podobny jak na feederze, który omawiałem jakiś tydzień temu chyba. Haczyk jest mniejszy, chyba dziesiątka. Przypon to jest czternastka chyba, jakieś dwadzieścia pięć centymetrów. Krę-, krętlik, stoperek, no i tutaj uciekło, uciekła mi rurka z koszyczkiem. Mały koszyczek, pięciogramowy, bez stopera. Taka jest zasada, że stopera nie zakładamy za rurką. Wędka. Wędka ma długość trzy sześćdziesiąt, tylko nie wiem nawet, czy jest firma napisana, jest jakaś California Green trzy sześć metra do stu osiemdziesięciu gram wyrzutu. Kołowrotek jest jakiś, nie wiem, chiński, firma Green. Gdzie Green? King, wędka to jest firma California Green. O, jest King. A, be, mo, możecie się spodziewać, że będę na nią łowił i na spławik, i na grunt, i na żywca, bo to taka moja wędka uniwersalna trochę. Stara taka. Ale dobrze na nią, dobrze się na nią łowi. Tutaj jest z nami nowy łowca. Przemek przedstawi nam zestaw.
No, haczyk, mm, dziesiątka, widać.
Widać.
Przepon, mm, szesnastka, o ile się nie mylę. Długość tak dwadzieścia, może trzydzieści centymetrów.
trzydzieści bardziej.
No to trzydzieści. Werblik, kulka ołowiu, ponieważ gdy dałem stoper malutki, to stoper przechodził przez rurkę. No i ołów spełnił tą
Rurka widać, samoróbka.
właśnie.
Ale fajnie się prezentuje. Łowił na nią wcześniej i, i działała także.
Koszyczek piętnaście gram. Główna żyłka dwudziestka. Wędka. Widać.
No czekaj. O, widać.
Clivit Outdoor. Oryginalna ze Szwecji, tato mi kupił w zeszłym miesiącu.
No.
Długość dwa siedemdziesiąt i ciężar wyrzutu siedemdziesiąt gram. Kołowrotek tej samej firmy.
Bo to w zestawie chyba było.
No, w zestawie był. No i to wszystko.
Jak ją oceniasz? Bo łowiłeś na nią.
No, spełnia te Wędkarskie wrażenia. Ładnie na nim się łowiło.
Jest godzina szesnasta. Wszystko rozstawione. Tutaj mam na tą wędkę, tą Green California, mam trzy białe robaki i konopię założoną, jest posłana w tamtym kierunku. Na feederze już miałem jedno branie akurat jak zakładałem białe robaki i konopie. To miałem branie, niestety nie zaciąłem i, i nie złowiłem ryby. Feedera posłałem na środek. Jest przy mnie Przemek, u niego nic nie bierze. Zobaczymy jego stanowisko. Tutaj na takiej plażyczce jest oto. Przemo ma podpórki, full wypas. Ja niestety mam podpórki Made in Forest, ale też się sprawdzają. No i co? Jak będzie coś się działo, to wam pokażę. Jest po szesnastej, zaczęło się coś dziać, boja dwa razy podskoczyła na feederze, tam gdzie mam czerwonego robaka i kukurydzę. Przemek mówił też, że miał branie, także może coś wreszcie złowimy. Delikatne brania, być może lin. Wcześniej to miałem tak bardziej, nie wiem, leszcz może. Po prostu boja na, na e, ziemię wskoczyła. Znaczy opadła, co ja mówię, wskoczyła. Oto jezioro Głęboczek. Pierwszy raz tutaj jesteśmy. Ledwo dojechaliśmy, po takich wertepach jechaliśmy, że mało miski nie urwałem. Ale warto było, bo fajn, fajna miejscówka. Coś na, na bojce pyka, także może będzie ryba. Bojka Przemka również nic jemu nie bierze. Znaczy chyba coś ci pykało, nie?
Mhm, no ale to wcześniej takie małe branie było.
A. No mi też delikatnie ryba brała. Przyszedłem tutaj do niego, chociaż ja mam tam o, za tymi krzaczkami zestaw.
Jezioro, jak widać, nie jest za duże. Czytałem w internecie, że ma siedem i pół hektara. Głębokość, informacji o głębokości nie znalazłem. Nie wiem nawet jak, czy tu jest głęboko, czy płytko. No jezioro się nazywa Głęboczek, czyli może jest głęboko. To tutaj jest ten, ten he helikopter czy coś.
Na Radachowskim.
A, na Radachowskim. No tak, tutaj ko koło Głęboczka znajduje się Radachowskie, o wiele, wiele większe. Może kiedyś też się tam wybierzemy. Tam chyba tylko raz łowiłem. Nie, dwa razy łowiłem. To złowiłem, pamiętam, że ładnego krąpia. Trzy, nie, no bez przesady, trzydzieści centymetrów nie, ale ponad dwudziestkę złowiłem. Jezioro fajne. Nie ma mostków, tak jak u mnie w Ośnie na Czystym Wielkim. Tutaj raczej są takie plażyczki opuszczone. O, mój tam Range Rover znajduje się. O, słychać żaby. Słońce świeci, pogoda ładna. Tylko siedzieć na rybach. No.
No, Marcinowi bierze, widać. Na co łowisz? Na białego i...
Na białe i czerwone pinki.
O, widzicie?
Podskakuje.
O,
Ale to na pewno jakaś płotka albo co, coś się bawi.
o coś, coś się bawi, no.
Albo leszczyk może.
O,
Nie, leszczyk to by od razu ten, to płoć na pewno jakieś, jakaś.
o. Ładnie, ładnie. Otnij! Jest coś?
Nie, ale, ale obżarło tego.
Ach. Pokaż jako...
Czekaj, nie ma tego.
Pokaż. Aha, zerwało ci coś.
Zerwało. Ale nie czułem ten.
Co to mogło być?
Pitreja. Jest godzina osiemnasta. Efektów nie ma. Przemek zmienił taktykę. Łowi teraz na dzwoneczek. I na, na co ty łowisz? Na białe?
No i na kukurydzę.
No, na białej kukurydze. Widać dzwoneczek. A nie złapie ostrości. Na dzwoneczek miejsce też zmienił.
Ja zmieniłem przynętę. Zamiast białych łowię na same dżdżownice. Tam coś widać, że bombruje, także może linek się trafi. Chciałbym bardzo, bo były tylko same puknięcia. Na fiderze mam kukurydzę i białe robaki. Też nic. Przemek, powiedz coś do kamery.
<laughs> Co ja powiem? Obierze.
O, ta?
<laughs> No, coś lekko do góry podtegowało się.
Tak?
No, tak jak teraz jest, nie? To trochę tak leciutko, leciutko do góry.
No. Leciutko, leciutko powiadasz.
No. Może akurat coś.
Nie, nie będę miał takiego szczęścia jak wtedy, że nagrałem branie na spojku na pierwszym filmiku.
Może.
Chociaż chciałbym. Woda jest spokojna, fal nie ma. Jak są, no to po tamtej stronie. Może nie bierze dlatego, że jesteśmy tutaj pierwszy raz. Nigdy na tym zbiorniku nie łowiliśmy. Nie ogarniamy go do końca. O. Ale zawsze trzeba badać nowe miejsca, łowić w nowych miejscach, zbierać doświadczenie. O, zobaczymy, jeszcze posiedzimy. Może coś się ruszy już całkiem pod wieczór, gdzieś koło dziewiętnastej trzydzieści. Tak gdzieś do dwudziestej będziemy łowić na pewno. Jest godzina dwudziesta, już się spakowaliśmy. Znaczy nawet po dwudziestej chyba. Tak.
Nie, przed. Za piętnaście.
No, za piętnaście, ale nic nie złowiliśmy. Fajna miejscówka, ale nie ogarniamy jeszcze jej zbytnio, bo tak jak mówiliśmy, pierwszy raz tutaj byliśmy.
Brania były.
No, były brania, nad ja miałem jedno kar- karpiowe, Przemek też miał parę brań.
No ale.
Ale mówi się trudno, następnym razem będzie lepiej. Ryby, ryby, ryby. <laughs> No.
Ryby, ryby, ryby.